Fortnite! Fortnite życiem! Pimpek, dawaj, zachodzimy ich od tyłu, szybko, dawaj, szybko, buduj!
Tak, Fortnite! O, dawaj, zachodzę ich od tyłu, tyłem z ich zachodzę.
Nie, nie o to chodzi, szybko, dawaj, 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 myszką lecisz tam po nich, lecisz!
Zbuduję budę, zbuduję budę. E, e.
Nie, nie wyłączaj mi komputera teraz, a przecież wyłączyłeś mi komputer, coś ty
E.
Sharikan!
zrobił, mój kempingowy komputer!
To nie. To nie.
Jeszcze listonosz pewnie jakiś przyszedł.
Sharikan!
No, a nie, czekaj, to nie listonosz, to ten...
Ej, to może fotowoltaika.
O nie, to nas nie ma w domu teraz. Udawaj, że nas nie ma. Ni Nikogo nie ma w domu!
Sharikan! Sharikan! Słuchaj, ale ja widzę was! Patrz, patrz, patrz! Czekaj, muszę iść po plakat. Sharikan, patrz! Mój idol się wprowadził na Sosnowice!
Co to jest, jakaś wyprzedaż w Biedronce? Nie, czekaj, to jest nowa promocja w Żabce! Ej, pa, Pimpek, nowe parówy wprowadzili jakieś arabskie, tung, tung, tungny, sahury jakieś.
Wow!
Chyba super ostro są jakieś.
Ej, to jest chodząca kupa.
<laughs> Nie, to jest parówka.
To jest celebryta tiktokowy!
Nie to samo?
Jaki celebryta, o czym ty mówisz?
TikTokowy, to, to on robi miliony wyświe- miliardy wyświetleń na TikToku!
Przecież on wygląda, jakby z czyjegoś tyłka wyszedł.
Możliwe! Dlatego jest taki fajny!
Co? Gregory? No to w takim razie ty powinieneś mieć miliardy wyświetleń na TikToku, jakbyś siebie tam wziął i nagrał.
Ale nie mam! <laughs>
No ci konto zbanowali, jak napisałeś Gregory. <laughs> Nie wolno używać takiej nazwy <laughs> użytkownika.
Patrz, patrz, zobacz te TikToki!
Ale przecież mam swój telefon! No bo teraz mam dwa telefony.
Pokaż, pokaż, pokaż.
<laughs> To oddaj mój!
Masz, Pimpuś, masz, dostałeś telefon właśnie.
O, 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 o.
<laughs>
Ale to mój!
O Jezus.
Przecież ten telefon nawet nie ma zasięgu internetu żadnego. Przecież tutaj nic nie pokazuje. I co to niby jest, no? Jakiś srung tung srachuny. Co to mamy? Głosowanie na nową inwestycję. K F C, Zoo albo ratusz. Głosuj w komentarzu.
Zo! Zo, zo jest super!
Tak, ja chcę zoo.
Ale po co nam zoo, skoro mamy już domek Gregory'ego tutaj? Już więcej zwierząt nam nie potrzebujemy.
Chcę iść do zo, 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 idziemy do zo, zo, zo.
Tak, i będę miał tam przyjaciół.
Ale po co? My cię ledwo co wyciągnęliśmy z sklepu zoologicznego. Przecież jest sklep zoologiczny, po co nam kolejne zoo?
Ale to sklep jest, a nie zo.
Boże, no to w jednym się kupuje zwierzęta, a w drugim się płaci za oglądanie zwierząt tylko. A w sklepie zoologicznym możesz oglądać zwierzęta za darmo, nie płacąc.
Ej, no właśnie, tam się, tam się płaci za oglądanie zwierząt, to patrz, weźmiecie mnie do zoo i ludzie będą płacili, żeby mnie oglądać.
Ale to musisz być jakimś egzotycznym zwierzątkiem, nie możesz być, wiesz...
Tak, to patrz.
<laughs> Wtedy nas zamkną, że cię połamaliśmy. Nie pokazuj tego.
<laughs> Ma być egzotycznie, to będzie egzotycznie, no.
A może Gregory'ego przebierzemy za zwierzęta i otworzymy własne zoo.
O!
Słuchajcie, zbudujemy taki wybieg gdzieś tutaj w ogródku, taki jeden na jeden, żeby Gregory nie miał za dużo miejsca. I będzie Gregory stał. I będziemy brali pięćdziesiąt groszy od tego, a obok tego będzie stał koszyk z cegłami i będzie można rzucać do niego.
Sharikan, obawiam się, że po trzech cegłach już nie, nie, nie będzie to dobra zabawa.
Nie, no myślę, że zjesz więcej.
No dobra, co my tu jeszcze mamy? Tung Tung Sahur, poszukiwany przez policję za kradzież parówek z żabki. O mój Boże, toż to jest złodziej jakiś. On kradnie parówy z żaby.
Nie, nie, Sharikan, to, no to jest sławny TikToker, on nie może kraść. Poza tym patrz, policja zawija tu bry, bry, baba da bim, a on się śmieje.
Co? Ale co? No, <laughs> ale to co to jest ten br, br, p, p, ting?
To jest jego stary.
O czym ty mówisz teraz?
On go wrobił, <laughs> że kradnie parówy.
Co ty gadasz? Nie, no to jak jest poszukiwany, a jak skoro nie jest poszukiwany? To w końcu, bo dostaję tutaj jakiś, no...
No bo sosnowicka policja jest jeszcze gorsza od polskiej policji.
Z... O, to się da, tak? Matko jedyna, a co tu jest napisane? Tung Tung Sahur wrócił z mlekiem. <gasps> Gregory!
To nie mój stary!
No jak to? Teraz widzę podobieństwo! Spójrz na jego głowę! Spójrz na swoją głowę!
To ma teraz sens. Oni wyglądają jak dwie krople wody.
Jak dwie krople czekolady dubajskiej!
Tak.
Wy jesteście chorzy.
Nie! Ty jesteś adoptowany!
<laughs> To wiem, że jestem adoptowany.
Nie chciałem ci tego mówić, żeby nie niszczyć dzieciństwa, Gregory, ale czas przyszedł.
Ale Sharikan, ty zawsze mi to mówisz, kiedy chcesz mnie wyrzucić.
Nie martw się, Gregory, ja też jestem adoptowany.
No wiem, bo ja cię adoptowałem.
No? O.
Właśnie, widzowie! W końcu nazwaliśmy pieska z waszych komentarzy.
Do czego ty mówisz?
Do mojej choroby.
Ty patrzysz, ty pa...
Musimy iść do lekarza.
Men...
Tung, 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 tung.
O mój Boże, co się stało?
O. O!
Sahur.
Coś to jakaś wielka, przerośnięta paruwa!
Magda Gessler!
Nie, to nie Magda Gessler.
Nie bój się mnie, Sharikanito.
Co? Skąd znasz moje imię niby?
Każdy zna twoje imię, Sharikanito.
Czemu on wygląda tak paskudnie, Gregory? To musi być twój stary.
Nie, ja jestem, jestem twoim fanem, podpisz mi się na tyłku.
Się robi, Gregorito. E.
O!
Nigdy nie umyję już tej dupy.
Ale, ale masz podpis na Dupolito.
Ej, słuchaj no, przerośnięta paruwo, co ty tu robisz? Czy mam zadzwonić? Teraz właśnie, w tym momencie, patrz, mam Nokię nawet, nie? Mam Nokię trzydzieści trzydzieści, czyli niezawodny sprzęt. Zaraz wezmę i zadzwonię po...
No, no, no policja, no, no.
Zadz... Za...
Si, si, policito.
No, no policito.
Zadzwonię... Zadzwonię zaraz do sosnowickiej policji i oni cię wezmą i zgarną.
Policja nic mi nie zrobi. Prm pa, pa tim zabrał tą czekoladę z żabki.
Jaką, jaką czekoladę?
To nie byłem ja, parówki.
To były parówki, a nie czekolada!
Parówki w czekoladzie zabrał. Prm, prm, patatim. On to zrobił, to nie byłem ja.
Pimpuś potrzebuje translatora. Przetłumacz to, co on właśnie powiedział.
On powiedział, on powiedział, że jakiś prim, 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 pram, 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 e, to coś z rodzicami Gregory'ego chyba, zabrali parówki.
Co? Gregory, ty brałeś w tym udział? No to ja to zgłaszam teraz do prokuratury.
Nie, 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 wcale nie, on...
Jest nagroda pięćdziesiąt groszy za takich jak ty. Zaraz tutaj czekaj, jak to było. Jeden, jeden. Nie pamiętam, co było dalej.
Dzwoń po psa.
Cholera jest.
A nie, to ja.
Dobra, Pimpek, dzisiaj ty bierzesz Gregory'ego.
Tak.
Do więzienia z nim!
Co?
Y.
Nie, Sharikan, nie! Zostaw mnie!
Ej, co?
Po co on do nas przyszedł?
Nie, nie, nie chcecie na obiadito przyjść?
Jedzenie!
O, tak!
Darmowa wyżerka? A co masz na obiad?
Tak, zupito le, lea tung tung.
Ha, no brzmi tak bardzo dziwnie, ale...
Brzmi tak śródziemnomorsko.
Może to jakaś egzotyczna potrawa jest, nigdy takiej nie jadłem. Dobra, a jest żwirek tam w menu też?
Znajdzie się jakiś tung tung sahurito.
No i super, dobra, to wbiegamy w takim razie do Tungtu na dzisiaj. A Gregory, ciebie nie zapraszał nikt, więc ty wracasz do siebie do domku.
Co, jak to nie? Przecież zaprosił nas wszystkich!
No, me Gregorito, no!
Po...
Zatem Sharikan na, na pewno mnie zaprosił.
Gregorito!
Patrz, bo ja jestem fanem, mam nawet plakat.
No co ty gadasz, co?
Ja muszę to sprawdzito.
No...
Toż to mój największy fanito, o mo, tung tung sahur!
Tung, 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 tung.
Naprawdę? Masz tung tung Sahura u siebie w chacie? Naprawdę, Gregory?
Tak.
O mój Boże, nie mogę po prostu z ciebie, no. Ten domek się nadaje tylko do wysadzenia. Jeszcze Amajsko ma tu wszędzie. Nie, ja wychodzę stąd, bo to jest strefa biologicznego zagrożenia. Pimpek, wychodzimy. Gregory, zostajesz tam.
Y, idziemy. Ej, chłopaki, bo ja głodni to już.
A, dobra, chodź, idę, idziemy na spacer w takim razie.
Okej.
Idziemy?
Sharikan, nie.
Trzeba zjeść moje zupito.
Jo, transformacja! Pimpkowice! Znaczy co? <laughs> Idziemy tam.
Tak.
Witam w moja casita. Tutaj jest moja piękna żona, Tung Tung Sahurita.
Przecież to jest jakaś sadzonka w doniczce wsadzona.
Uuu, pięknotka, mua, mua, mua.
Zaczynam się go bać.
Ej, to jest krzaczek. Takie można się załatwiać.
Pimpek, nie sikaj na nią. Nie wolno.
Nie!
Ale ona to lubi.
Ale co? Co ty mówisz?
Takie krzaki schną!
Nie wolno!
Schną, jak się jej siusia.
Nie wolno!
Ale on już taki podeschnięty jest i tak.
Nieważne, masz Gregory'ego od tego. Nie, jesteśmy w gościach dzisiaj, nie możemy takich rzeczy robić. Bardzo ładnie, bardzo super. Gdzie jest jedzenie?
Dzięki, o, zaraz, za chwilinia. Tutaj mamy mój garnito, w którym robię jedzonito.
Znalazłem.
O, kości znalazłeś. A co robią kości u ciebie w domu?
Leżą.
A to jest tylko po tym jednym takim gagatku, którego wsadziłem do zupy.
Kogo wsadziłeś do zupy?
No moja zupito, tung tung tung, zupa tung tung dzieci.
Co?
Co?
To jaki jest główny składnik tej zupy?
Eee...
Cebula, tung tung woda i dziecko tung tung.
Zaraz, zaraz. Tu, tung, tung. Czy ty ugotito to la bambino i zupito?
Si.
On ugotował dzieci!
Jak dobrze tu nie ma dzieci. Uff, Jezu.
Dzieci nie ma, nie mogę ugotito moja zupito. Macie dzieci?
Nie, na Sosnowicach żadnych nie ma.
No...
Mm-mm.
No, znaczy się... Jest może taka opcja?
Wyjechał na zieloną szkołę.
Okej, Tung Tung, no niestety nie mamy żadnych...
Cześć.
Żadnych?
To jest Gregory, ma dwanaście lat.
O, perfektito!
Co nie? Nie, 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 nie.
Proszę się pakowito do mojej zupki. Bardzo ci dziękuję, Szarikanito.
Ależ proszę bardzo.
W pewnym momencie się zrobi zupka. Zaraz będzie.
Czekaj, bo on nieropchany tę hawajską chyba jeszcze jest.
O, darmowe przyprawito, dziękuję ci, Pimpowito.
Co?
Gradziewanito z hawajskito, no.
Sharikan!
Okej, oprowadź mnie dalej po swoim domku, bo zaczyna mi się tutaj podobać.
Tutaj mamy Super H D Ultra osiem K Display, telewizor, mój najlepszy.
Wow. Sharikan, oglądamy coś.
Wow, a on działa? Jest na nim jakiś...
Kosztował mnie tak dużo. Działa, działa, tylko, tylko pokazuje ten czarny ekran na razie.
<laughs> To chyba nie działa w takim... Będziesz
To mój ulubiony
Wow!
ty cicho?
film.
Cicho!
<laughs> Pimpek? Pilnuj go. I tam przypraw go dokładnie.
Łaf.
Walnij go jakąś pałką.
Pimpek, jesteś moim psem!
A faktycznie, zapomniałem.
<laughs> Pamiętaj, że on się tobą źle opiekował, źle zajmował i nie karmił ciebie i tylko ze mną mogłeś pograć sobie w Fortnite bez budowania, bo z nim zawsze grałeś tylko z budowaniem.
Tak, ty nie chciałeś ze mną grać w Fortnite'a, mówiłeś, że nie ma internetu.
O, ale kłamał!
Ja chciałem z budowaniem
Ale kłamał!
O, o no.
grać! Ten fajniejszy!
Nie, on nie jest fajniejszy.
No właśnie, no, no!
Ty jest głupi. Ty jest głupi, bo ty idziesz, idziesz, idziesz i myślisz, że kogoś strzelisz, bo jesteś dobrym strzelcem psem myśliwskim i przed sobą nagle zamek powstaje.
O no.
No gdzie tu jest fajna, cheatowana jakaś wersja.
O no. I ty grasz wybudowanie. Zawiodłem się. Zupa będzie niedobra.
Widzisz, nie... Widzisz, to nie możesz mnie zjeść! Znajdę ci inne dziecko.
Nie! Jesteś jedynym dzieckiem w tym walonym mieście.
Oś.
Ajajaj. Najgorsza zupa, jaką zrobiłem.
Nie nadajesz się nawet na zupę, wstyd mi za ciebie, przynosisz taki wstyd tej rodzinie. Dobra, słuchajcie, bo ta zupa jest niedobra, ja bym to wyrzucił w ogóle, do szamba gdzieś wylał, nie? Bo to się nie nadaje do jedzenia.
Mmm.
Totalnie.
No widzę.
O.
Trzeba wylać całą wodę, a wszystko mi poszło na wodę. Ajajaj, zmarnowałeś mi zupę, ty draniu.
Ła! A!
Jak śmiesz.
Już nie jesteś moim idolem! Lepszy jest Bombardino Krokodilo!
Bombardino gro... O nie! Wracaj mnie tutaj!
Ej, poczekaj, czekaj, czekaj, człowieku, parówko, poczekaj.
Tak.
Ja chciałem z tobą iść teraz do Żabki właśnie. W ramach wdzięczności za to oraz żeby cię przywitać jako naszego nowego członka tych wspaniałych Sosnowic, to chciałem cię powitać, a nie ma lepszego powitania niż parówa do buzi.
Uuu, parówito, dobrze, dobrze. To idziemy do żabki, tak? No to leci to. Dzień dobry.
O, halo, dzień dobry, witajcie klienci, w czym mogę służyć?
My przyszliśmy, oprowadzamy dzisiaj naszego nowego członka tej wspaniałej społeczności, jaką jest Sosnowice.
O, macie pieska, ale słodki.
Nie, to jest Gregory, on tu już mieszka długi czas i to nie jest piesek niestety, tylko to jest człowiek.
Pracuję dłużej niż ty tutaj!
E, wypraszam sobie, pracuję to od minuty, dopiero tu wszedłem.
To prawda, nie znam tego człowieka. A to jest pan y, Tung Srung Ha Hung Tung?
Tung, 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 sahur.
Tak, dla przyjaciół pan Parówka.
A, skąd się urwał? On jakoś dziwnie mówi, on z Poznania czy co?
On jest Italiano! On...
Italiano porkenado, to ja.
A to on z Podlasia przyjechał. To ty nie mów.
On z zagranicy jest! On jest w ogóle zza Sosnowca!
No mówię. No to mówię, z Podlasia chyba przyjechał.
O, światowy.
O kurczę, ja tak daleko nigdy nie byłem, bo to półtora kilometra stąd jest.
Tę największą parówę w mieście. Dla Tung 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 Sahur.
Ja myślę... Ja, ja myślę, że w tym momencie to pan jest największą parówą w mieście.
A nie, ta, mamy większą parówę, chłopaki.
Co?
Tam jest większa parówa. Tam to cały budynek jest w kształcie parówy.
O czym ty mówisz?
No hot do garnia.
Ale...
O cholera, konkurencja! Palić! Spalić herezja! Mamy monopol!
Jak?
Zresztą kuźwa, za chwilę więcej sklepów będzie niż, niż mieszkańców.
Ja... No już tak jest.
Już tak jest.
A nie chcecie kupić na przykład Gregory'ego?
E, e,
Jestem bezwartościowy, bezcenny znaczy.
O, no tak, bez ceny, no.
nie, proszę pana, my kupujemy tylko w wielosztukach.
Możecie go podzielić na części.
Ale dalej będę jedną sztuką.
Hmm. O.
Nie, to będziesz puzzlami do zrób to sam. Czekaj, bo się zastanawiają.
A!
O!
Pana, ma pan świetny pomysł.
He, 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 he.
Gdzie on poszedł?
Ucieka!
Ej, chodź tu!
Łapcie go!
Nigdy mnie nie znajdziecie!
Gdzie on jest? Widzę go! Tu jest!
Przerobię cię na parówy!
A, no nie, zostawcie mnie!
Łapać go!
Tu jesteś, wracaj tu!
Wróci to tutaj! Leci do McDonalda!
O nie, tylko nie do McDonald's, wychodź stamtąd, Gregory!
O nie!
Dzień dobry, czy ja mogę, czy ja mogę parówito?
Nie, w McDonaldzie nie sprzedają parówek właśnie. Oni tu sprzedają.
Tylko burgery!
Co? O no!
Obsłuż pana, bo pan chce dostać parówito.
Wyłaź stamtąd! Wyłaź stamtąd, bo mam zakaz wstępu do konkurencji!
Moment!
Gdzie moje
Proszę
Jeszcze, je,
parówito?
o to.
jeszcze nadgryzł to, zanim to dał. No nie mogę z niego po prostu.
Mmm, zobaczymy, jak to smakuje. Nom, nom. Czy to ma być parówito?
No tak, jest parówka, widzi pan, jest taka po, podłużna, tylko to jest taka mini
A z czego ta parówka?
To jest suche!
parówka.
Ha, fu, nie będę tego jadł.
A to przepraszam. Już jest mokra.
No, było tak od razu.
Co?
<clears throat> Nom, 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 nom. Za mokre to!
Jezu, chodźmy stąd, proszę, chodź.
O!
A tutaj zabawka dla pana.
Hej, e,
Ale moja zabawka! Moja zabawka!
Ja nic nie widzę.
Proszę, tu jest...
Zabawka moja!
Tu jest Dirciak, proszę pana.
Zostaw mnie, Szarikanito! Sharikanito zabawka!
To jest Dirciak, nowa kolekcja z Minecraft Movie.
O! O!
Widzi pan?
Kur...
Steve poleca.
Pimpuś wrócił.
bo szukałem was wszędzie, bo miała być zupa, nie było zupy.
No nie było, bo się zepsuła zupa.
Ale masz, Pimpek.
Przeterminowana.
Uuu!
Makaronik dla...
On nie może zupki chińskiej jeść. No i widzisz, co mu się dzieje?
On ma czapeczkę teraz.
On ma czapeczkę, to wszystko.
Ta aluminiową, teraz jestem odporny na wszystkie ita.
Pimpek, szybko tam, do środka.
O, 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 au.
Idź, pograj w Fortnite, zaraz ci przejdzie, wyleczysz się.
Jej, Fortnite!
Okej, słuchaj, Paruwoman, dziękuję ci bardzo za to wspaniałe przeżycie, jakie dzisiaj mieliśmy, ale ja muszę wracać do siebie, bo mm, powody i są bardzo istotne.
Oczywiście to.
Chodź, nagramy TikToki, będę sławny. Sharikan i zbuduję tu wtedy La Villa Gregorita.
Proszę cię, ty już lepiej nic więcej nie buduj, okej?
No zgódź się, nagraj ze mną TikToka.
Mm, nie, nie, no, no, no,
O, nagrywam, nagrywam. No, Gregory, podchodzisz, pytasz się swojego idola, czy nagra z tobą TikToka, a ty mówisz no, no, no. O, i super, dobra, będzie TikTok.
Nagrasz ze mną TikToka, jesteś twoim moim idolem!
No, no, no.
Jak to nie?
No, no.
Ja wiem! Wy się musicie zintegrować. Gregory, ty musisz spędzić więcej czasu z Tung Tungiem i wtedy będziesz miał taką rodzinę zastępczą.
Ale on chce mnie zjeść!
No, no, no.
Tung Tung, chcesz zjeść
Ja
No dobra,
Gregory'ego?
nie je.
przekonałeś mnie.
A, no widzisz. <laughs>
No, no. Idziemy, panito moje.
Jej!
Ło, będzie wyżerka.
Co? Nie, nie, Sharikan, nie!
Nie, żartowałem. Ha, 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 ha.
Ale się dobrze bawią. To ja wracam teraz do domku i idę pograć sobie w Fortnite.
No. Hehehe, tak, teraz mój plan się powiodłito, będzie kebabito Gregorito, ha, ha, ha.
Co? Nie, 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 nie!
Tak, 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 chodź tutaj.
Nie, tung, tung, nie!
Hehehe, będzie kotletito Gregorito.